Kto był, ten wygrał. Kogo nie było, niech żałuje. Następna taka okazja być może za okrągłe dziesięć lat. Ostatnia edycja Małopolskiego Festiwalu Smaku, która wypadła dokładnie w połowie września, była wyjątkowa i inna od wszystkich dotychczasowych. Tak naprawdę lubiany i kochany przez Małopolan festiwal tym razem stał się jedną wielką imprezą urodzinową. Jubilatka to oczywiście Nowa Huta. Małopolska pamiętała i godnie uczciła siedemdziesiąte urodziny najmłodszej dzielnicy Krakowa. Stoły na polu oczywiście przy N C K uginały się od tego, co najlepsze w regionie.
Dzisiaj Małopolska podsumowuje to siedemdziesiątą rocznicę w powstania Nowej Huty. Jesteśmy tutaj z mieszkańcami w Nowej Huty także dlatego, by pokazać bardzo mocno, że Nowa Huta jest dla nas ważna, że te projekty związane z Nową Hutą, które rozgrywane są w polityce regionalnej, także są bardzo ważne.
Goście dopisali nadspodziewanie dobrze. Przyznał to sam mistrz gotowania, smażenia, pieczenia i duszenia szef kuchni Andrzej Polan. Żeby sprostać wymagającym podniebieniom gości nowohuckiego festiwalu, musiał wymyśleć dania niezwykłe. Jak zawsze sięgnął do tradycji.
Trzeba czymś zabłysnąć, ale żeby zabłysnąć, no to, to trzeba troszkę pomyśleć. Najważniejsze, że mam dostęp do najpyszniejszych produktów, z jakich słynie Małopolska. Dlatego te dania, które dzisiaj serwujemy dla wszystkich naszych gości, a ich jest wyjątkowo dzisiaj dużo tu w Nowej Hucie, muszę powiedzieć, że one są bardzo fajne i bogate.
Nie mogło zabraknąć symbolu Krakowa, a tym samym też i Nowej Huty, czyli obwarzanka. Publiczność festiwalowa przekonała się, że zrobienie obwarzanka nie jest specjalnie skomplikowane. Był żur krakowski z dodatkiem suchej sechlońskiej, nie mogło też zabraknąć maczanki krakowskiej. Jak na mistrza Polana przystało w niezwykłej interpretacji, w ogromnym chlebie prądnickim. Sam szef kuchni, jego podkuchenni oraz nietuzinkowi pomocnicy dwoili się i troili, żeby nakarmić każdego spragnionego tego niezwykłego smaku. Mieli też inne zadania, musieli smakować i oceniać, a było w czym wybierać, bo smakowitości nie było końca.
Proszę Państwa, trzy, dwa, jeden, sto lat!
Na porządnych urodzinach nie mogło zabraknąć tortu. Ten wjechał na scenę już po zmroku. W sumie miał kilkadziesiąt kilogramów. Rozszedł się niczym świeże bułeczki. Sto lat Nowa Huto.